To pewnie coś z ubrań.
Nie wiem.
Kolekcja skóry z dzika?
Nie wiem.
No nie mam pojęcia.
No, coś słyszałam.
No nie wiem, tak dokładnie to nie wiem.
Fajne dzieła z muzeum.
Kolekcja to wiem, co to jest, ale dzikowska to nie wiem.
Nie, nie słyszałam. Nie słyszałam.
Biblioteka tam z tych tarnowskich.
Nie wiem, może jakieś starocie dotyczące, nie wiem, Tarnobrzega.
Czekam z niecierpliwością, żeby się udało kupić i w zamku zostawić jako nasze dobro narodowe, jako nasze dziedzictwo.
No myślę, że w tym muzeum.
Pewnie w muzeum.
W Muzeum Tarnobrzeskim.
No chyba tutaj, nie?
Przypuszczam, że w Zamku Dzikowskim.
No w Zamku w Dzikowie.
Nie wiem, może gdzieś w zamku może.
Pewnie w Parku Dzikowskim.
A, pewnie w Muzeum Tarnobrzeskim.
Nie. W Parku Dzikowskim?
Gdzie jest? Nie wiem.
No pewno w lesie.
Myślę, że w bibliotece.
Aha, to, no trzeba tam się przejść i obejrzeć to.